Vistula to uczelnia dająca nie tylko wiedzę i dyplom, ale także otwierająca możliwości i dająca realne wsparcie. Zobacz, jak wiele mamy do zaoferowania.
Praktyczne umiejętności, które dostałem na Vistuli, pomagają mi w codzienności, w pracy, w studiach i jestem pewien, że z dyplomem Vistuli będę miał wszędzie dostęp do rynku pracy.
Głównym celem naszym jako kadry akademickiej jest to, żeby w momencie uzyskania dyplomu studenci od razu mieli pracę. Szereg projektów, w które jesteśmy zaangażowani, automatycznie powoduje to, że przedstawiamy naszych wybitnych absolwentów albo jeszcze studentów pracodawcom i bardzo często już zanim skończą chociażby licencjat, to już pracują.
Plan zajęć jest tak dostosowany, że na przykład od rana możemy mieć zajęcia, tak powiedzmy do godziny czternastej piętnastej, a później można śmiało pracować.
Sama uczelnia pomaga w znalezieniu pracy. Ja chciałam pracować w jednej z firm konsultingowych Wielkiej Czwórki i dzięki nim udało się jeszcze przed ukończeniem studiów.
Dział Karier i Praktyk to miejsce spotkań studenta, biznesu oraz miejsce, gdzie może rozwijać swoje kompetencje, może poznać swoje talenty oraz naturalne predyspozycje.
Nasi studenci mogą skorzystać z, ze wsparcia doradcy zawodowego. Mamy bardzo ciekawe narzędzie, test kompetencji. Mogą się umówić na spotkanie doradcze i oczywiście dostają wskazówki rozwojowe.
Oferujemy studentowi wiele różnych możliwości, które są możliwościami zawodowymi dla niego. Może znaleźć pierwszą pracę, pracę, którą może połączyć ze studiami, kiedy może ćwiczyć w praktyce swoje umiejętności miękkie, swoją, swoje umiejętności komunikacyjne, pracę w grupie, wywierania wpływu, umiejętności liderskie, kiedy może również sprawdzić, zweryfikować, czy posiada umiejętności analityczne, czy strategiczne, czy jest bardziej wizjonerem, lubi pracować na przykład na Excelu.
W kwietniu organizujemy targi pracy JobSpot. Jest to świetna okazja, żeby porozmawiać z rekruterami, poznać bieżące oferty pracy, staży, praktyk.
Organizujemy również warsztaty, webinary. Student jest w pełni przygotowany, żeby wyjść na rynek pracy Ponieważ oczywiście posiada dyplom uczelni, to posiada również dobrze przygotowane portfolio swoich działalności okołostudenckich i również certyfikaty szkolenia, które może zdobyć, będąc naszym studentem.
Ja na przykład właśnie w ten sposób znalazłam staż w dziale rekrutacji i dzięki temu e, poszłam dalej. Panie pracujące tam starają się podpowiedzieć studentom. Troszeczkę się nas podpytują, co, e, co lubimy robić, e, co nas interesuje. No bo wiadomo, jako studenci jeszcze nie jesteśmy pewni. Uczymy się, ale nie mamy tej praktyki, więc uczelnia również na to stawia i stara się pomóc.
Uczelnia Vistula współpracuje z wieloma organizacjami, firmami oraz partnerami biznesowymi, którzy dostarczają możliwości pierwszej praktyki dla naszych studentów.
Rada Społeczno-Gospodarcza łączy nas ze światem zewnętrznym, z biznesem, z przedsiębiorstwami, z organizacjami pozarządowymi. Po co? Żebyśmy lepiej dopasowali nasze kształcenie do rynku pracy, do potrzeb organizacji i instytucji, w których nasi absolwenci będą pracować, ale także, żeby oni mogli skorzystać z tego, że uczelnia ma ogromny potencjał i kadrę, i studentów, i badania, i możliwość staży. Myślę, że to jest znakomity mariaż.
Jeśli studenci sprawdzają się na praktykach, to automatycznie są zaangażowani na początku jako wolontariusze, a potem już odpłatnie w liczne projekty, które są organizowane przez naszych partnerów. To jest raz. Dwa, to jest praktyki jedno element studiów, ale wolontariat, wolontariat, jeszcze raz wolontariat. Zachęcamy od kongresu klimatycznego przez wydarzenia lekkoatletyczne, po kluczowe, duże konferencje medyczne. Tam wszędzie są nasi studenci. Już nie jako praktykanci czy wolontariusze, ale bardzo często koordynatorzy poszczególnych elementów danego wydarzenia.
Akredytacje, które my tutaj mamy w grupie uczelni Vistula, to są akredytacje międzynarodowe. Wygląda to w ten sposób, że przyjeżdża instytucja, która na daną certyfikację wydaje i ocenia nas, ocenia poziom nauczania, ocenia praktyczność nauczania, ocenia to, jak wygląda kampus, ocenia nasze kwalifikacje jako wykładowców.
Nasz student dzięki międzynarodowym akredytacjom ma dostęp do globalnych programów, globalnej bazy na przykład pracy, Job Fairs. Mamy dostęp do międzynarodowych wykładowców, którzy raz na miesiąc, raz na dwa są z nami w trakcie zajęć, czy chociażby mamy dostęp do wydarzeń, które są organizowane tylko i wyłącznie dla członków akredytowanych w danej chwili.
Mamy akredytację A C C A. Jest to akredytacja, która każdemu finansiście, który zdobywa tę akredytację, pomaga znaleźć pracę praktycznie w każdym miejscu w Unii Europejskiej, więc jest to bardzo cenna współpraca.
pięćdziesiąt procent kadry w naszej szkole to są osoby czynne zawodowo. Do tego dodajemy dwadzieścia procent kadry, która jest jednocześnie zaliczana do kadry naukowej i do praktyków. Czyli w sumie można powiedzieć, że siedemdziesiąt procent wykładowców to są osoby, które cały czas czynnie pracują również na rynku branżowym.
Pracują w bankach, w dużych instytucjach finansowych, w firmach. Uczymy i jednocześnie dzielimy się tym, jak tę wiedzę zastosować w praktyce.
Oczywiście uczymy się też teorii, ale case study, rozwiązywanie problemów na zajęciach to to świetne.
Relacje między studentami a wykładowcami są jak najbardziej przyjacielskie, co jest chyba największym plusem również tej uczelni, bo jeżeli mamy jakiś problem, możemy się bezpośrednio zwrócić i wiemy, że otrzymamy tą pomoc.
Na Vistuli można studiować online już od dwa tysiące czternastego roku, także to nie jest u nas wymysł pandemii. Mamy dużo doświadczenia, mamy duży dział edukacji cyfrowej stworzony przez profesjonalistów z branży, którzy mają doświadczenie piętnastoletnie w biznesowym e-learningu. Także zarządzanie, finanse, ekonomię i także stosunki międzynarodowe od tego roku można u nas studiować online. To znaczy, że pojawiamy się na uczelni tylko trzy razy w roku, a cała reszta procesu nauczania odbywa się z tego miejsca, z którego student chce się uczyć.
Poziom jest bardzo wysoki, ponieważ wykładowcy są w pełni przygotowani do takiego rodzaju zajęć, ale również są w pełni dostępni dla, dla studentów. Także oferują również często spotkania indywidualne.
Jeżeli chodzi o języki obce, jak najbardziej uczelnia oferuje bardzo dużo opcji i można wybrać, co chce się studiować i jest również na to nacisk, ze względu na to, że mamy dużo studentów z zagranicy.
Mój wymarzony zawód to pracować w czasopismie Vogue.
Założyć swój biznes, bo studia dali mi wiedzę na temat, jak to zrobić pod kątem dokumentacji, finansów.
Studenci Vistuli to są bardzo przedsiębiorczy, fantastyczni ludzie. Właśnie w tym momencie podchodzi do nas do już drugiej swojej obrony jedna z naszych studentek online, która jest zawodowo modelką. Zaczęła u nas studia, kiedy jeszcze na stałe była we Francji i w tym czasie obroniła pracę licencjacką, została mamą, w tym momencie broni pracę magisterską i przez ten cały czas jest czynną modelką. Także studenci Vistuli to są ludzie, którzy są w stanie zrobić to wszystko, a my oczywiście staramy się im w tym pomagać.
Chciałbym się w imieniu uczelni pochwalić co najmniej pięcioma nazwiskami. Adrianna Rogalska, pani dyrektor jednego z pięciogwiazdkowych hoteli w Polsce, Michał Maziarczyk, szef dużego biura kongresowego na Europę Centralną, czy chociażby Diana Jabłońska, przedsiębiorczyni, która działa w zupełnie innej branży, ale zawsze powtarza, że te podstawy to właśnie wyszły z naszej uczelni. Właścicielka hotelu w kurorcie nadmorskim Aleksandra Górecka, czy Paulina Zawadzka, dyrektor do, do spraw konferencji w jednym z pięciogwiazdkowych hoteli w Warszawie. Czyli już pięć konkretnych nazwisk, pięć konkretnych karier, które są wyróżnione, które zaangażowały się w rozwój uczelni, a potem przekuły to na swój biznes.
Każdy student to inna historia, także takich historii na pewno jest sporo.